Ja chciałam powiedzieć o opłatach za emisję, bo opłaty za emisję zgodnie z dyrektywą, one wpływają do budżetu państwa, o czym nasi obywatele mało wiedzą, nawet jak się dużo huczy na ten temat, to się to nazywa konsekwencje polityki europejskiej dla kieszeni podatników, a nie to, że te konsekwencje to są konsekwencje in plus dla ministra finansów, bo to są środki, które wpływają do budżetu i, i to najważniejsze, one nie są znaczone. One nie są znaczone. I podczas gdy w tym roku jest przewidywane, że wpływy będą wynosiły około dwudziestu miliardów złotych, to dyrektywa mówi o tym i nasza ustawa, która ją wdraża, że pięćdziesiąt procent środków powinno być wydatkowane na kwestie klimatyczne. Tam jest katalog tych zmian klimatycznych i myślę, że te mitygacje w, w, wynika i zmiany w gospodarce wodnej by się w tym mieściły, ale rzecz polega na tym, że to jest pięćdziesiąt procent wysokości wpływów, czyli teoretycznie w tym roku państwo, państwo, bo nie budżet, powinno wydać na walkę z ociepleniem klimatu dziesięć miliardów złotych. I państwo pisze piękne sprawozdania w tym zakresie, gdzie są kumulowane wszelkie możliwe wydatki, czasami te same. Bo wyobraźmy sobie taki wydatek z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska na termomodernizację, który, które to środki na przykład na czyste powietrze są udostępniane wojewódzkim funduszom, a następnie transferowane do beneficjentów. I one w tych sprawozdaniach są trzy razy liczone. A oprócz tak, tak, tak są agregowane, bo to nie jest agregacja według systemów statystycznych. To są sprawozdania, które nie są objęte jakimś szczegółowym reżimem, tylko, że tak powiem, zeznaniami poszczególnych beneficjentów, a potem się te zeznania sumuje. Podobnie wydatki gmin na wszystko, co można nazwać walką z ociepleniem klimatu czy, czy ochronę klimatu. Czy to jest czysta fikcja? I w związku z tym trzeba walczyć o to, to zresztą w projekcie ustawy, który mojego autorstwa obecnie w Senacie i w zamrażarce sejmowej jest, że te pieniądze muszą być znaczone i one muszą być przeznaczone na enumeratywnie wymienione cele, które są które są sprawdzalne z punktu widzenia działania na rzecz ochrony klimatu. Wprawdzie w tej chwili dopiero w Unia, Komisja Europejska przygotowuje tak zwaną taksonomię, ona się miała już w wakacje ukazać, czyli zestaw projektów, które ewidentnie mają pozytywne oddziaływanie na klimat, bo w dowolnej interpretacji to może być niemal wszystko, ale jeśli zawrzemy dość precyzyjnie zadania, to wtedy i ta gospodarka wodna mogłaby być zasilana z tych środków wcale nie małych, ale obrona w tym zakresie jest ogromna. To są pieniądze do budżetu, który się nie spina i w którym brakuje. A jeszcze można powiedzieć, że to jest, że to jest kontrybucja na rzecz tej złej Unii.